Witajcie w kolejnym odcinku mojego kanału. Pokażę Wam tym razem, jak zrobić bardzo proste, ale też efektowne dekoracje z wykorzystaniem kwiatów doniczkowych. Będą to też dekoracje bardzo w trendach, dlatego że nadamy nowe życie starym przedmiotom. A tymi starymi przedmiotami będą drabiny. Jeżeli uważacie, że takich drabin nie macie u siebie, to sprawdźcie jeszcze raz garaż albo piwnicę, bo ja u siebie znalazłam aż dwie. Do tego projektu będziemy potrzebować różnych roślin doniczkowych, desek, sznurka w dwóch grubościach, cieńszy i grubszy, nożyczek, naczyń na kwiaty, w moim przypadku są to szklane kule, oraz różnych buteleczek albo słoików, cokolwiek, w co możecie wrzucić to, co akurat znajdziecie w ogrodzie. W moim przypadku są to kwitnące gałązki, tulipany i mahonia. Zaczynamy od drabiny stojącej. Stworzymy coś pomiędzy regałem a kwietnikiem. I teraz mój ulubiony moment, czyli dekorowanie. Zaczynamy od półeczek. Mam przygotowane deski, wycięte na mniej więcej rozmiar, tak żeby zapełniły środek i troszeczkę wystawały na zewnątrz. Będę je układała naprzemiennie, czyli na przykład na tym poziomie troszkę bliżej, a tą dalej. Wtedy cała nasza konstrukcja będzie dużo bardziej ciekawa i bardziej przestrzenna. I jeszcze tu i ostatnie na dole. I teraz czas na dekorowanie. Zaczynamy od dużych i ciężkich elementów, które będziemy umieszczać na środku kompozycji. Dlaczego duże w środku? O! <laughs> Dlaczego duże w środku? Bo właśnie to. Czyli musimy zachować równowagę nie tylko pod względem wizualnym kompozycji, ale również po prostu czysto użytkowym. Także moje piękne pomidory znajdą swoje miejsce o tutaj. I teraz tak, aranżując taki stojak, musimy zawsze pamiętać o tym, żeby zachować równowagę. Nie tylko tą równowagę, ale również wizualną równowagę. Dlatego będziemy mniej więcej rozkładać ciężar po każdej stronie tak samo, co nie znaczy, że kompozycja musi być całkowicie symetryczna, czyli lewa strona musi być identyczna jak prawa. Wręcz przeciwnie. Możemy miksować wysokości, czyli na przykład jeden kwiatek wiszący tu, ale drugi już tutaj. Natomiast całość musi sprawiać wrażenie, że w tym szaleństwie jest metoda. Duże elementy już stoją, teraz czas na drobiazgi. Kompozycję uzupełniłam małymi wazonikami z kwiatami oraz świecznikami. Ten regał idealnie się sprawdzi również jako podstawka pod książki albo pod przekąski. I teraz czas na podwieszoną drabinę. Drabina już wisi, a do niej będziemy mocować kwiatki. Do tego celu stworzyłam takie fajne, sznurkowe makramy, w których będę podwieszać paprocie oraz hederę, czyli bluszcz pospolity. No i co? Zaczynamy. Do stworzenia makramy potrzebuję czterech sznurków, mniej więcej dwumetrowej długości oraz dwóch sznurków około trzydziestocentymetrowych. Łapiemy sobie sznurki w połowie, to będzie nasz uchwyt, na którym będzie wisiała cała makrama z doniczką, dlatego musi być to bardzo dobrze zrobione i stabilnie. Łapiemy sobie na kilka centymetrów na dole, bierzemy krótki sznureczek, przykładamy go w ten sposób i owijamy, zasłaniając ten zwisający kawałek sznurka. I po prostu robimy naokoło. Cały czas sobie zaciskamy I lecimy dalej. I teraz ten kawałek, który nam został, przewlekamy sobie przez ostatnią pętlę. I znowu dociskamy. Teraz mamy stabilny, mocny uchwyt i możemy dalej kontynuować plecenie makramy. Kładziemy sobie sznurki na blacie. Bierzemy dwa sąsiadujące ze sobą sznureczki i mniej więcej na długości trzydziestu centymetrów robimy sobie pierwszą pętlę. I to taką najprostszą, czyli po prostu zawijamy i robimy supełek. Mniej więcej tutaj. Zaciskamy mocno. Odkładamy i bierzemy dwa kolejne sznureczki i w tym samym miejscu robimy kolejną pętelkę. Znowu zaciskamy na tej samej odległości i teraz będziemy łączyć sznurki ze sobą. Czyli rozkładamy sobie sznureczki jeszcze raz, tak żeby było widać dokładnie, który jest który. I będziemy sploty łączyć ze sobą, czyli weźmiemy jeden sznurek z jednego splotu i połączymy go z tym. Ten połączymy z tym, a ten połączymy z tym. Ten połączymy z tym pierwszym. I zaczynamy. Łapiemy sznureczek i przeplatamy. I w ten sposób robimy taką siateczkę. Łapiemy sznureczek i splatamy z tym na tej samej odległości. Makramy możemy wykorzystywać do wszelkiego rodzaju podwieszeń, ale fantastycznie też się sprawdzą jako już takie bardziej skomplikowane sploty, jako dekoracje na przykład za stołem pary młodej albo w ogóle na sali weselnej. To jest temat właśnie takich rustykalnych czy boho ślubów, które są super w trendach i jeszcze przez jakiś czas będą. I teraz łączymy pierwszy sznurek z ostatnim. To już będzie ostatni splot w tej serii. Odmierzamy, przeplatamy i zaciskamy. Mamy w tej chwili dwa poziomy węzłów i potrzebujemy jeszcze ostatniego trzeciego. I kolejne sznurki znowu ze sobą, na tej samej odległości. I kolejne dwa razem. I znowu ostatni sznurek z pierwszym. I w tej chwili mamy trzy poziomy splotów. Jeden, drugi, trzeci. I teraz wystarczy, że wszystkie te sznurki złapiemy jednym splotem na samym dole. I zrobimy to tak samo jak na górze. Czyli łapiemy sznureczki, krótszy sznurek przykładamy, zawijamy dookoła, zaciskamy i lecimy w dół. Kilka razy. I jak już nam się sznureczek kończy, znowu przekładamy go przez ostatnią pętelkę. Przekładamy, zaciskamy. I teraz sprawdzamy, czy nasza makrama działa. W środek musimy umieścić roślinkę. Także tak naciągamy, układamy. I jest, super, gotowa do podwieszenia. Wisząca doniczka już jest gotowa. Wygląda tak. Teraz wystarczy, że ją podwieszę. Zacznę może tutaj od środeczka. Będę mocować swoje doniczki na sznurku. Ucinam sobie kawałeczek.
Przeplatam i zwyczajnie montuję w wybranym przeze mnie miejscu. Teraz tak, zobaczcie, tutaj byłoby bardzo trudno mi wiązać, gdybym sobie tak zupełnie to puściła luzem, dlatego sobie przytrzymam ręką i zawiążę na supeł. W ten sam sposób będę mocować pozostałą część doniczek. I teraz zobaczcie, powiesiłam moją drabinę na takiej wysokości, żeby łatwo było mi pracować, żebym miała wszędzie dostęp. Natomiast na, takiej, na jakiej wysokości Wy ją powiesicie, to już jest Wasza sprawa. Natomiast e, ja mogę Wam poradzić jedną rzecz. Powieście na takiej wysokości, że jak wyciągniecie do góry rękę, żeby dotknąć ostatnich listków rośliny. Wtedy nie będzie przeszkadzała w komunikacji i będzie stanowiła fantastyczną ozdobę. Makramy już zawieszone. Teraz wystarczy, że poprzewieszam sobie bluszcze, tak żeby się wiły wokół drabinek. O, jedno tu na przykład, drugie tu. Tych gałązek w ogóle nie muszę tak naprawdę na nic mocować. One po pewnym czasie za pomocą tych małych korzonków same się będą trzymać drabinki. I teraz czas na efekty świetlne. Zastosuję światełka choinkowe, które znacie już z wcześniejszego odcinka. Najpierw je sobie włączymy, żebyśmy widzieli dokładnie, co robić. No i właśnie, leniuchy, jak Wam się nie będzie chciało na święta robić dekoracji, po prostu włączacie światełka, po świętach wyłączacie. I bach, i gotowe. Na Wielkanoc wieszacie jajka. No i teraz kolejna historia z rozszczepianiem. Widzicie, to jest naprawdę masakra. I po pięciu godzinach rozszczapiżania światełek <laughs> możemy już je zawiesić. Zobaczcie, mrok zapadł, ciemno się zrobiło. I teraz każdy z tych pejsów spuścimy sobie o, w różny sposób. Na przykład ten tutaj. Fajne w tych światełkach jest to, że nie potrzebujecie ich przyczepiać żadnymi sznurkami, trytkami, niczym, dlatego że zobaczcie, one są na druciku. I ten kształt zostaje, dlatego możecie sobie je zaczepiać nawet o, e, o roślinę i nic się z nimi nie dzieje, zostaną dokładnie tam, gdzie je powiesiliście. Takie dekoracje doskonale też się sprawdzą w ogrodzie, z tym, że musicie pamiętać, żeby wybrać światła takie, które są do stosowania na zewnątrz. Inaczej możecie po prostu stracić pieniądze. Wow! Kolejny wolny. Naprawdę uwielbiam te światełka, bo one dają taki efekt jeszcze w połączeniu z zielenią. Te światełka dają efekt takich migoczących setek świetlików. Dlatego kocham je i wybaczam im to, że są tak strasznie okrutnie po prostu <sighs> plątackie. Nie ma takiego słowa plątackie. Jest już teraz. Ten mrok był celowy, bo chodziło o to, żebyście zobaczyli efekt światełek. Naprawdę, serio. To nie jest to, że my tutaj siedzimy od rana. Nie, my zaczęliśmy przed chwilą. Naprawdę, piętnaście minut temu. Góra. To były moje pomysły na wykorzystanie drabin w stylu zero waste. Pamiętajcie, że tak możecie udekorować nie tylko swój ogród, balkon, dom, ale także imprezę, którą planujecie. Zostawcie suba, dajcie lajka i oglądajcie kolejne odcinki.